Ojciec Syrach Janicki, medytacje franciszkańskie. Zapraszam serdecznie do medytacji franciszkańskich. Jest to okazja do tego, aby przez rozważanie myśli, słów świętego Franciszka jego życia, na nowo zachwycić się ideałem, charyzmatem, jaki ten święty nam zostawił. Medytacje te napisałem w ciągu kilku lat. Ojciec Syrach Janicki. Tom trzeci. Czyta Michał Kurka. 22 lipca. Modlitwa i wspólnota braterska. Lekcja. Gdy swego czasu święty mąż Antoni, wybitny wówczas kaznodzieja, teraz zaś sławny wyznawca Chrystusa, wspaniale przemawiał na temat słów umieszczonych na krzyżu: Jezus nazareński, król żydowski. Podczas kapituły prowincjalnej w Arle. Mąż Boży, Franciszek, przebywający wtedy bardzo daleko, ukazał się przy drzwiach, uniesiony w powietrzu, rękoma jakby wyciągniętymi na krzyżu, błogosławiący braci. Wszyscy odczuli, że zostali napełnieni tak nieprzebraną pociechą, że byli przekonani przez wewnętrzne świadectwo Ducha Świętego, iż owa cudowna wizja dokonała się mocą z niebios, że o tym wiedział święty ojciec, Jasno wynika z tego, iż Jego duch trwał w świetle wiecznej mądrości, która jest ruchliwą nad wszystkie rzeczy, która jest ruchliwsza nad wszystkie rzeczy, które się poruszają i dosięga wszystkie dla swojej czystości, w dusze święte się przenosi, przyjaciół Bożych i proroków czyni. Święty Bonaventura życiorys mniejszy świętego Franciszka. Meditacjo. Każdy z nas, który został obdarzony wezwaniem do życia franciszkańskiego, jest jednocześnie powołany do tego, aby żyć we wspólnocie. Nie ma życia franciszkańskiego obok albo bez wspólnoty. Wspólnota braterska nie jest jednak czymś gotowym czy danym nam od razu bez naszego wysiłku. Jest ona czymś, co się tworzy, buduje. Po Soborze Watykańskim II. Bardzo wiele zrobiono dla odczytania na nowo miejsca wspólnoty braterskiej w naszym charyzmacie. Nie tylko stwierdzono na nowo, że wspólnota należy do istoty naszego charyzmatu, ale że jest ona podstawowym narzędziem ewangelizacji. Nasze wspólnoty, jak stwierdzili bracia zebrani na kapitule generalnej w Madrycie, muszą się przemieniać w miejsca doświadczenia Boga oraz miejsca, gdzie powstaje prawdziwa wiara. Te stwierdzenia braci są bardzo wymowne i jednoznaczne. Nasza wspólnota na tyle będzie autentyczna, na ile będzie miała odniesienie do Boga. To w niej i poprzez nią mamy doświadczać Boga. Bardzo jasno jest też zaznaczony tutaj wymiar apostolski wspólnoty. Ktoś, kto do niej przychodzi, ma prawo oczekiwać, że w niej doświadczy Boga. Ten na nowo wytyczony cel. Uświadamia nam, jak bardzo nasze wspólnoty powinny być naznaczone wymiarem duchowym. Nas nie gromadzi i łączy jakiś pojedynczy ziemski cel. Jesteśmy wspólnotą, której kamieniem węgielnym jest Jezus, a naszym celem jest zachowywanie Ewangelii, aby osiągnąć Królestwo Niebieskie. Opcja duchowa naszej wspólnoty przesądza o jej sile albo słabości. Wspólnota, dla której Bóg jest najważniejszym i podstawowym odniesieniem, jest prawdziwie miejscem duchowym. Taka wspólnota jest miejscem promieniowania wiary, nadziei i miłości. Wspólnota, która zatraciła swoje odniesienie do Boga, przestaje być wspólnotą wiary, a zaczyna być luźno ze sobą związanym towarzystwem, które jest zmuszone do niektórych aktów wspólnoty. Dochodzimy tutaj do jednego z najistotniejszych stwierdzeń o opcji duchowej wspólnoty, przesądza fakt, na ile jest ona miejscem modlitwy indywidualnej czy wspólnotowej. Modlitwa jest najważniejszym instrumentem łączącym nas z Bogiem. Modlitwy nic nie jest w stanie zastąpić. Bez niej na dłuższą metę nie jest możliwe owocne podjęcie jakiegokolwiek dzieła apostolskiego. Można by powiedzieć, że budowanie czegoś bez modlitwy jest niczym innym jak budowaniem zamków na piasku trzeba więc bardzo poważnie zadać sobie pytanie o ducha świętej modlitwy i pobożności we wspólnocie w której aktualnie postawiła mnie boża opatrzność najprostsze pytanie które często powinno się pojawiać nie tylko w osobistej refleksji ale i w czasie kapituł domowych to czy w naszym domu są modlitwy wspólne nie możemy się zadowolić stwierdzeniem że na ścianie wisi program dnia zatwierdzony przez ministra prowincjalnego ale czy jest on rzeczywiście przestrzegany? W większych personalnie wspólnotach może być tak, że na wspólne modlitwy chodzi tylko część braci. Niestety są i tacy bracia, których w chórze nigdy nie widać? Dlaczego tak się dzieje? W przytoczonym powyżej zdarzeniu z życiorysu św. Franciszka możemy dowiedzieć się, jak biedaczyna, choć nieobecny ciałem, błogosławi braciom zebranym na kapitule. Wszyscy odczuli, że zostali napełnieni tak nieprzebraną pociechą, że byli przekonani przez wewnętrzne świadectwo Ducha Świętego, iż owa cudowna wizja dokonała się mocą z niebios. Działo się to podczas słuchania kazania o krzyżu, które głosił święty Antoni, a więc w czasie modlitwy. Wyciągnijmy z tego bardzo prosty wniosek. Ilekroć modlimy się wspólnie, słuchamy razem Słowa Bożego, tyle razy Bóg napełnia nas swoją mocą i światłem które umacniają nas w powołaniu. Oracjo, miłosierny Panie, prosimy Cię za nasze wspólnoty, aby prawdziwie stały się miejscami duchowymi. Pomóż nam być wiernymi modlitwie i nigdy jej nie zaniedbywać. Prosimy Cię także i za tymi braćmi, którzy nie chodzą na wspólne modlitwy albo je opuszczają z najmniejszej nawet przyczyny.